21 marca, czwartek, z Ewangelii Świętego Jana. Nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Warto zadać sobie dzisiaj pytanie, czy ja chcę mieć życie? To życie tu ziemskie otrzymałem, ale to życie wieczne. Je można tylko zdobyć przez Jezusa. On jest drogą, On jest prawdą, On jest życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Chcemy przejść do wieczności, musimy przyjąć Jezusa do swojego serca. Jezus, tak jak jedziemy na wycieczkę i bierzemy sobie przewodnika, żeby nas poprowadził, pokazał, doprowadził do celu całej wycieczki. Tak jest w życiu duchowym. Moim przewodnikiem jest Chrystus, który czeka. Czy go zaproszę? Czy powiem, Panie, przyjdź do mojego serca, do mojego życia, poprowadź mnie, bo się gubię, bo właśnie, no, tak jak gdzieś w obcym mieście, jeśli nie ma przewodnika, to będziemy się gubili, nie wszystko zobaczymy, pobłądzimy często. Tak jest w życiu duchowym. Jeśli nie będzie Chrystusa, który przeszedł przez to życie, który pokazał, jak żyć, który doświadczył tego życia i dobrego, i złego, który może to życie zmieniać, czynić cuda. Jeśli Go nie zaprosimy, nie pozwolimy, żeby był naszym przewodnikiem, właśnie będziemy się gubili. Nie wszystko doświadczymy w życiu, co dobre. Przyjąć Jezusa to być pewny swojego życia, ale przyjąć Go to nie tylko powiedzieć, zaproszę Cię, Panie Jezu, chrzest, mam chrzest, jestem ochrzczony, komunia święta, bierzmowanie, wszystko inne sakramenty. Nie, tym trzeba jeszcze żyć, tym trzeba żyć. Bo można iść z przewodnikiem po mieście, ale go nie słuchać. Zatrzymać się tu, spojrzeć tu, zgubić go wreszcie ze swojego pola widzenia. Tak samo jest z Jezusem. Mogę właśnie w tym chrzcie, w tej komunii, w tych sakramentach powiedzieć, Jezus jest ze mną, jest mój. Ale właśnie oddalam się, nie ma życia przykazaniami, nie ma życia Słowem Bożym i się gubię. Moi kochani, przyjmijmy Chrystusa, który z miłości oddaje swoje życie, pozwala przybić się na drzewie krzyża, pozwala tak okrutnie, w taki okrutny sposób zostać zabity z miłości dla nas, dla mnie, dla Ciebie, żeby Ci pokazać, zobacz, Ty nie chcesz poświęcić się dla mnie, Ty nie chcesz odrzucić czegoś tam normalnego, życiowego, jakichś tam spraw, innych rzeczy, po to, żeby pójść ze mną. A zobacz, ja oddałem swoje życie z miłości do Ciebie. To jest najpiękniejszy dar. Abyśmy umieli wyrzekać się tego, co nas ogranicza, tego, co nas oddziela od Boga i zawsze wybierać Chrystusa. Z serca Wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia, dobrego dnia.